Witajcie kochani na moim kanale. Ja mam na imię Ania i na samym początku chciałam Wam bardzo podziękować za wspieranie mojego kanału, za subskrypcje, za wszystkie lajki, za wszystkie komentarze i za postawione kawusie na Buy Coffee. Naprawdę to jest dla mnie takie bardzo duże docenienie i dzięki temu, że mój kanał się rozwija, jeszcze bardziej chce mi się <laughs> wszystko robić podwójnie, poczwórnie. I powiem Wam tak, wszystko byłoby super, gdyby trochę nie blokował nas, dziewiarek, nas osób, które nagrywają też tutoriale, gdyby nas nie blokowało Garnstudio. Coś ostatnio, wiecie sami, jest jakiś mały problem i te nasze tutoriale niestety są mocno okrojone, mocno jakby zawęża się ta nasza działka, żeby Was uczyć, dlatego że nie możemy pokazywać schematów, nie możemy pokazywać opisów. No i to jest takie dodatkowe utrudnienie. Ostatnio też otrzymałam odpowiedź właśnie od Garnstudio, że nie wolno. Nie wolno pokazywać, udostępniać, więc musimy sobie jakoś po prostu radzić. Ale to jest tak, wiecie, na marginesie. W dzisiejszym odcinku chciałam Wam pokazać kontynuację sweterka Sherwood Forest, na który oczywiście otrzymałam zgodę od Garnstudio na nagranie tutorialu dla Was. Pokażę Wam dzisiaj też troszeczkę mój ogródek, bo tam się pozmieniało trochę. Urosły dynie. No i powiem Wam, że zawalczyłam o ten mój trawnik. <laughs> Wiem, że to jest kanał dziewiarski, ale też tak trochę o mnie opowiem, nie? I co się tam u mnie ogólnie dzieje. Więc zawalczyłam o trawnik, który był w tragicznym stanie. O wszystkim za chwilę. Kontynuacja Sherwood Forest. To sweterek z darmowego wzoru od Garnstudio. Sherwood Forest. Oczywiście Wam pokażę tutaj zdjęcie, żeby było lepiej widoczne. Jest to sweterek, który wykonuje się od góry do dołu. Na tą chwilę zużyłam już 3,5 motka Kidsilka i nie wiem, ile dokładnie zużyłam Drops Fabla, dlatego że wiecie, że ja ten sweterek robię z resztek tak naprawdę i chyba dopiero powiem Wam, ile zużyłam tej włóczki, jak skończę ten sweter i jak go zważę.
Sweterek robi się, słuchajcie, od góry do dołu. Jest to taki jakby półgolfik. Ja tak myślę sobie, że są dwie opcje. Pierwsza opcja to jest taka, że można ten golfik zrobić jako odwinięty golf, czyli taki półgolf. A druga opcja jest taka, że można zrobić jako dekolt podwójny, czyli zszyć od wewnątrz i żeby to był taki wzmocniony, grubszy trochę dekolt, tak? Taki ściągacz jakby. Następnie, zgodnie z opisem, ze schematem, dodaje się oczka do karczku i powstaje właśnie ten nasz cały karczek. Później oczywiście cały czas pamiętajmy o tym, należy pamiętać w tym opisie, w tym swetrze o tym, żeby zachować te paski, które tam są. Tam można zrobić paski, ale nie trzeba. Ktoś, kto jest mniej cierpliwy, albo mu się nie chce, albo nie ma włóczki, nie musi robić tych pasków. Wystarczy tylko mieć taką kolorową fabelkę i tu też wyjdą paski. I powiem Wam, że nawet na początku zaczęłam robić samą tą fabelką, ale zobaczcie, tutaj są takie różne białe, jasne przejścia, ciemne przejścia. I to wychodziło, ale postanowiłam i też trochę z obawy, bo nie wiedziałam, czy mi wystarczy, wiecie, na ten sweter, nie? Postanowiłam wpleść jaśniejszą nitkę i taką jeszcze inną, a na sam koniec czarną. Czarną nitkę, którą większość z Was mi odradzała, ale ja Wam zaraz pokażę, jak to wyszło. To znaczy, jak to wygląda, bo według mnie, to znaczy tak, mi się podoba. Nie każdemu musi się podobać, ale mi się bardzo podoba ta kolorystyka. Ktoś nawet w komentarzu napisał, że to takie z pazurkiem będzie, jak się zrobi tą czarną nitkę. Może tam pazurka nie ma, bo ta czarna nitka zrobiła się, powiedzmy, pastelowa. A dlaczego? No bo wplotła się w te jasne, wszystkie różne kolorystyki i sama się zrobiła blada przez to. No więc, ponieważ zrobiła się blada, nie ma tam za wiele pazura. O, już moje włosy mają większy pazur. Dobra, słuchajcie. Z czego robię ten sweter? Kidsilk. Do tego idzie ten mój fabel, tak? Do tego zużyłam jeszcze fabelkę, taką szarą. Tu mam nawet banderolkę kolor 114. Do tego jeszcze zużyłam kolor taki jasny, ecru, kolor 100, też oczywiście fabelka. I nie mam banderoli, bo tutaj mi została jakaś resztka w ogóle. Mam nadzieję, że mi wystarczy jeszcze, żeby skończyć ten cały sweter i żeby on jakoś tak w miarę spójnie wyglądał. Tej czarnej mi trochę jeszcze zostało. O! Więc tą czarną też postaram się jakoś tam wpleść, żeby to skończyć. I słuchajcie, mój sweterek wygląda w ten sposób.
Oczywiście on jest jeszcze totalnie nieskończony, bo tak, ani dół nie jest skończony, ani rękawy nie są skończone. No, drugi rękaw nawet nie jest zaczęty, więc widzicie, o. Ale już wygląda całkiem fajnie. Zaraz Wam się w niego ubiorę i zobaczycie, jak wygląda. Słuchajcie, ten sweter, przysięgam z ręką na sercu, przymierzam pierwszy raz od momentu, od którego ostatni raz Wam go pokazywałam, gdzie był tylko ten kawałek karczka. Zobaczcie, jak wygląda fajnie. Pokażę Wam, o. Tutaj zaczęłam robić już ściągacz, ale jeszcze nie robię go, dlatego że oczywiście nie wiem, czy mi wystarczy włóczki, więc muszę bardzo ostrożnie podejść do sprawy. Mamy tutaj już kawałek rękawa. Rękawek jest zwężany, widzicie tutaj markery. Dla mojego rozmiaru zwęża się go 11 razy co 3 cm. Oczywiście układ paseczków mniej więcej też staram się zachować, chociaż powiem Wam tak szczerze, że ten fabelek naprawdę robi robotę, ale jednak ten biały wplatam, bo boję się, że zabraknie mi tej włóczki. Więc zobaczcie. I co? Ten czarny wcale nie wygląda tak źle, prawda? No fajnie wygląda. I tutaj zobaczcie, ja mam odwinięty ten golf tu, ale on może być też podwinięty do środka i prawdopodobnie można go tam w środku zszyć, żeby wiecie, żeby on był taki, wiecie co, może ja trochę zepnę włosy, to będzie lepiej widać. O, zobaczcie. O, widzicie? Tutaj można wtedy zszyć w środku ten golfik, o. I on będzie taki jakby pół golf. Taki o. No, powiem Wam, że ten czarny kolor wcale naprawdę tak źle nie wygląda. Nie odróżnia się aż tak mocno. Planuję go jeszcze właśnie go tutaj w ściągaczu użyć. Oczywiście w rękawkach też będzie dorobiony tutaj. No tutaj oczywiście w drugim rękawie też. No i zobaczymy. No myślę, że fajnie wygląda.
Mi się podoba. Zastanawiam się jeszcze tylko, czy ten dekolt właśnie podwijać do wewnątrz, czy go po prostu zostawić jako odwinięty. Jeszcze nie wiem, bo jeszcze nie zdecydowałam. Muszę się dopiero, że tak powiem, z tym przespać. Jak już cały sweter skończę, to wtedy będę wiedziała, czy ten golf wywinąć, czy go wręcz tutaj wszyć do wewnątrz. O, w ten sposób. Tymczasem jeszcze nie wiem. Na razie jest tak też źle w sumie nie wygląda. Kto co lubi, kto co woli. Poradźcie mi, może Wy macie jakieś lepsze pomysły, jakiś inny ogląd na to, jak to miałoby wyglądać. Bo powiem Wam szczerze, że chyba raczej w opisie, jeśli chodzi o Drops, to w Garnstudio no nie napisali w opisie, czy to ma być zszyte, czy ma być zostawione luzem, więc chyba interpretacja dowolna. Tak mi się zdaje. Mam nadzieję, że Wam się podoba też ten sweterek i że będziecie go razem ze mną dziergać. Tak jak mówiłam już wcześniej, ja mam to szczęście, że mnie Kidsilk nie gryzie i w ogóle nic mnie nie gryzie. I czytam w komentarzach, no wiele osób pisze, że Was gryzie. Kiedyś powiem Wam szczerze, że jedna osoba napisała mi, że jest taki Kidsilk, to znaczy to nie jest Kidsilk, to jest takie coś jak Kidsilk, taki moher z jedwabiem chyba i on nie gryzie. Nie pamiętam, jaka to była nazwa. Może ktoś z Was zna taką włóczkę, którą można by zamienić zamiast Kidsilk, dać po prostu taką inną włóczkę, która nie będzie gryzła. Bo jeśli chodzi o fabel, to fabel w ogóle nie gryzie. To jest włóczka skarpetkowa i tą fabelkę normalnie można prać w pralce, ona się w ogóle nie rozciąga, nic się z nią nie dzieje. Już wcześniej Wam mówiłam, że ja mam wszystkie skarpetki, większość skarpetek z fabel zrobione, z włóczki fabel i wszystkie skarpetki piorę w pralce. Wszystkie. 40 stopni, nie patrzę w ogóle na nic. Nic się z nimi nie dzieje. Nic. Także gdyby nie ten Kidsilk, to ten sweter też można byłoby prać w pralce. Oczywiście polecam ręcznie, bo to Kidsilk. Lepiej nie zmarnować takiego swetra, tak? Bo no, byłaby szkoda. Powiem Wam, że podoba mi się. Wygląda fajnie i zapowiada się fajnie. Zobaczymy, jak już go skończę, co to z tego będzie. No i oczywiście pokażę Wam efekt końcowy, którym będzie tutorial po prostu nagrany na cześć tego sweterka. Co jeszcze dzisiaj? Dzisiaj pokażę Wam też tak szybciutko, co słychać w moim ogródku.
Sweterek w ogóle ten dosyć długo mi się dzierga, dlatego że miałam bardzo intensywnych parę ładnych dni, z tego względu, że opiekowałam się pieskiem mojej przyjaciółki i 3 razy dziennie do niego chodziłam i w sumie chyba siedziałam z nim dłużej niż z moimi kotami. Wychodziliśmy na spacery rano krótsze, potem trochę dłuższe. Pokażę Wam też relacje, bo czasami spędzałam u niej też jakieś tam wieczory właśnie, żeby posiedzieć z pieskiem, żeby nie czuł się samotny i wtedy właśnie też trochę dziergałam ten sweterek. No, także podzielę Wam się takim weekly vlogiem jakby, który będzie końcówką tego vloga. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną do końca. No tymczasem zapraszam Was do mojego ogródka.
Słuchajcie, jestem tutaj teraz u mojej przyjaciółki. Zajmuję się jej pieskiem i o, coś tam, o, coś się dzieje, coś jest na rzeczy. Coś tu się dzieje. <laughs> Także tym razem nie sceneria kotów, a pieska. Ja w tym czasie robię, zobaczcie, ten sweterek Sherwood Forest. Widzicie? Oddzieliłam już rękawy i no myślę, że całkiem fajnie się zapowiada i tak mi się zdaje, że całkiem szybko go skończę, bo to są druty 4,5 mm i naprawdę całkiem szybko idzie. Dopiero co oddzieliłam, a już mam, zobaczcie, no taki kawałek przerobiony. O, nie jest źle. Myślę, że niedługo już pochwalę się gotowym sweterkiem. Także kochani, to taki mały przerywnik. Zapraszam Was do dalszej części mojego vloga. Ciao! No, na takiej długiej smyczy to zadowolony jestem. No, chodź, chodź. Nie, dalej idziemy, chodź, dalej. Nie wracamy.
Feeling good, feeling good. Every day and every night, life is a journey full of spices. Gotta savor every slice. I have surprises on the corner. I can't predict, I can't pretend.
Messi, dzień piąty. Dużo wącha. Ciekawski jest. Ale przynajmniej trochę popracowały mi mięśnie przez te wszystkie dni. Zakwasy z piszczeli już zniknęły praktycznie. Zostały jeszcze przy kostkach i na udach i na... Także nie jest źle.
Kochani, mam nadzieję, że podobał Wam się ten odcinek. Jeśli tak, to puśćcie jakiegoś lajka, kliknijcie subskrypcję tutaj, jeżeli ktoś jeszcze mnie nie subskrybuje. Będę Wam bardzo wdzięczna za każdy komentarz dotyczący tego swetra, tego, co myślicie o moim ogródku, czy Wam się podoba takie rozwiązanie w ogóle hodowania warzyw w doniczkach, co o tym myślicie, czy w ogóle mieliście takie doświadczenia, czy kiedyś próbowaliście, może chcieliście, a baliście się. Ja Was zapewniam, że wychodzi spoko, tylko trzeba im dać się troszeczkę najeść różnych witaminek. Dajcie mi znać, co myślicie. Tymczasem życzę Wam pięknego dnia i do zobaczenia w kolejnym filmie. Ciao!